Po zimie już ruszyły prace na naszych drogach. Większość dróg zostało już wyrównanych. Na części dróg nawieźliśmy również gruz, tak żeby poprawić jeszcze nośność tych dróg, tam gdzie były większe wyrwy, tam gdzie były tereny trudniej przejeżdżane. Znajdujemy się na drodze w Łęgu w kierunku Mysiakowca. Droga jest wyrównana równiarką, natomiast tu pozwolę sobie na żart prima aprilisowi, że w Roszkowej Woli będzie coś frezowane. Oczywiście absolutnie takich sytuacji nie ma miejsca, tam jest wszystko wykonane zgodnie z projektem. Natomiast tu w kierunku Mysiakowca w tym roku zostanie wybudowana nawierzchnia asfaltowa. Jesteśmy w przededniu przetargu na tą drogę, ale mamy dofinansowanie 80%. Czekamy na ostatnie pozwolenie z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska i będzie można już tą drogę budować. Druga droga asfaltowa, która zostanie wykonana również w Łęgu, w tej części kolonialnej, czyli na przedłużeniu ulicy Niskiej, i też ta droga będzie wykonana w tym roku. Moi drodzy, znajdujemy się w miejscowości Łęg. Jak widzicie, już prace przy świetlicy trwają. Dopiero co podpisywaliśmy umowę z firmą, a firma już praktycznie wychodzi z ziemi. Ten projekt dofinansowany jest z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Termin zakończenia realizacji tego projektu jest jesienią tego roku, ale widzę, że prace postępują bardzo szybko. Jak tutaj uda się dotrzymać terminu?
<laughs> No na pewno tak, chociaż myślę, że go skrócimy. Myślę, że gdzieś do końca czerwca, do połowy lipca powinno być to już czynny obiekt jako dla gminy użyteczny.
Czyli, drodzy mieszkańcy Łęga, już powolutku możecie szykować się na przygotowanie odbioru, sprawdzenie tego obiektu. Jeszcze 2-3 miesiące i będziecie mogli sprawdzić, czy ten obiekt spełnia Wasze wymagania. Znajdujemy się przed budynkiem szkolnym w Rzeczycy. Jak Państwo widzą, budynek zmienił troszkę swój wizerunek, został umyty i od razu ściana wygląda dużo lepiej. Również plac przed szkołą zostanie w maju zagospodarowany. Będzie to wykonane w ramach lokalnej grupy działania, środków z grantu z lokalnej grupy działania, ale to chyba ta największa inwestycja już przed nami. Nie będzie podgrzewanych chodników, niestety, to też był żart prima aprilisowy. Natomiast pompy ciepła jak najbardziej. Już na początku czerwca firma wejdzie na teren kompleksu, zacznie montować fotowoltaikę, zaczną Zostaną wykonane odwierty pod te pompy, a od lipca, kiedy już nie będzie dzieci w szkole, będzie można wejść na obieg i wymieniać całe centralne ogrzewanie. Niestety nie mamy jeszcze od wykonawcy informacji, jaki harmonogram będzie w Sadykierzu, natomiast też większość pracy ma być wykonana w okresie wakacyjnym. Szanowni Państwo, niestety będę musiał zasmucić tych wszystkich, którzy chcieli już rezerwować sobie mieszkania w naszej wieżowcu na terenie naszych stawów. To też był żart prima aprilisowy. Na tym terenie może tylko i wyłącznie powstać zbiornik wodny, tak mamy zapisane w studium zagospodarowania przestrzennego i przygotowujemy koncepcję tego zbiornika, ale jak Państwo widzą, trwają cały czas prace czyszczeniowe. Chcielibyśmy wykosić całkowicie trzcinę i może w tym roku udałoby się zapanować nad tym terenem, wykaszać regularnie, tak żeby ten teren nie szpecił, a był taką wizytówką naszej miejscowości. Jak na razie to będzie teren zielony, natomiast w przyszłości mam nadzieję, że to będzie piękny zbiornik retencyjny. Jak Państwo widzą, na terenie wokół budynku Cepeli zostały wycięte drzewa, te, które były zgodnie z projektem do usunięcia. Były to drzewa chore, były to drzewa, które mieliśmy pozwolenie z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska od konserwatora na wycinkę. Pozostałe prace myślę, że ruszą dopiero w okresie jesiennym, ponieważ trwają cały czas prace koncepcyjne, prace projektowe na tym budynku. Zmienił się również wizerunek, ten pierwotny był to styl dworkowy, zmieni się na styl nowoczesny. To są wymogi, które stawia przed nami konserwator zabytków. Musimy się dostosować do tych wymagań, które jakby nam przedstawia. Jednym z takich elementów, który na pewno zostanie zachowany, gdzie konserwator zwraca nam szczególną uwagę, to jest właśnie ten rząd okien, który jest na pierwszej kondygnacji, na parterze i te okna mają być w takim podobnym układzie zachowane jako dziedzictwo tego budynku. Moi drodzy, zakończył się pierwszy etap realizacji naszego ciągu pieszo-rowerowego. Wszystkie prace zostały wykonane, jak widzicie, ławeczki już są, jest oświetlenie solarne wykonane również. W ciągu ostatnich kilku dni pojawiły się również nasadzenia zieleni, także ten cały etap został wykonany. W tym roku planujemy jeszcze dokończyć parking, zrobić tutaj odwodnienie, ponieważ jeszcze mamy w tych okresach mokrych ten problem, że ta woda stoi w tej części, ale to już wykonają nasi pracownicy w ramach swoich zadań bieżących i myślę, że na koniec tego roku cały już ten teren będzie ładnie zagospodarowany i będzie cieszył oko wszystkich mieszkańców naszej gminy.